No to po tradycyjnie nieprzespanej nocy przedstartowej, po tradycyjnej nocy bez zmrużenia oka, melduję się na pokładzie Szuter Master Beskid Niski. trzy tysiące dwieście metrów w pionie, bo to jest najważniejsze. Na stu sześćdziesięciu kilometrach, średnio dwa procent, podobnie jak na Poland Gravel Race. Ósma start, w tej chwili dziesięć po szóstej. Oj, chcę się pościgać, ale to są takie konie. Ten... E... No właśnie, chcę się pościgać, ale tu konie niezłe jadą. Jedzie Tomasz Zaleśny, który na Suwalszczyźnie był drugi, a w zeszłym roku na Suwalszczyźnie był drugi, a w tym roku na Mazowszu piąty, chociaż w zasadzie czwarty, bo ten co wygrał to w ogóle jakiś przypał. E, podobno. Jedzie jego kolega, który na Wanodze w tym roku, nie wiem który był, ale miał czas trzydzieści chyba sześć godzin, więc... No więc na pierwszą dziesiątkę będzie... E, o pierwszą dziesiątkę będzie trudno. No ale może chociaż pierwszą dwudziestkę. Dobra, idę się przebierać.
Yy, więc te punkty macie na sześćdziesiątym drugim i sto piętnastym kilometrze. Macie też po drodze kilka sklepów, yy, które się mogą przydać. Więcej o trasie może Piotrek powie, jeszcze mamy czas, to za chwilę wyjeżdżacie na asfalt, to tam też uważajcie, bo pamiętam, wprawdzie ruch jest minimalny albo żaden, bo ta droga jest zamknięta, ale włączacie się tutaj do ruchu, także jakby coś, to, to zaczekajcie, to jest jeszcze kilka sekund, jeszcze się nie rozciągniecie, także yy, będzie ok.
No i mamy dwadzieścia sekund, więc załączajcie już tam te sprzęty i razem ze mną odliczcie od dziesięciu. Tu zróbmy przejście szeroko i dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go! Ale, ale, ale! Venga, venga, venga! Animo, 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 animo! Ale, ale, ale! Pogadamy za Period, malczyki! Powodzenia i do zobaczenia niedługo.
No, mocny skład. Chłopaki poszły jak na, na Suwalszczyźnie. Oj, ciężko. Poszli na pierwszym podjeździe. Już się rozdzielił peleton. Oj, niestety zapomniałem czujnika tętna, ale mam chyba ze sto osiemdziesiąt. Muszę trochę odpuścić, szczególnie że noc nieprzespana była. Przystopować, bo nie wytrzymam tych stu sześćdziesięciu kilometrów. Cały czas jadę ponad dwieście watów, a zalecane jest dla mnie druga strefa sto osiemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt. Uwaga, brud. No, w takim brodzie można się wyrąbać. Ha, jakieś dwanaście kilometrów za mną. Nie wiem, który teraz jestem. Myślę, że jakiś dziesiąty może, może ósmy. Ale wiem, wiem jedno. Nie utrzymam takiego tempa przez następne sto pięćdziesiąt kilometrów. Nie ma bata. Kolejny podjazd się zaczyna. dwieście czterdzieści metrów w pionie, cztery kilometry długości. Nie zakładam mikrofonu, bo mi e, spadnie.
Znowu, więc szybko powiem, nowe doświadczenie, eee, bo chcę jak najmniej nagrywać. Teraz akurat jadę swoją mocą, więc mogę trochę pogadać. Więc jadę na pusto, przycisnąłem mocno, trochę puchnę, ale muszę teraz jechać z głową. Jadę z bukłakiem, z plecakiem. Już troszeczkę czuję plecy. Nowe doświadczenie. Mam nadzieję, że wytrzymam. Upał niemiłosierny, trzydzieści parę stopni. O, jest wyzwanie. Widzicie to? dziesięć procent nachylenia średnio, sześć kilometrów długości, sześćset dziewięć metrów w pionie. No, to Scania z podjazdami się kryje. No nie, nieprzespana noc robi swoje. Tu nie ma tak tylko. To, co mi teraz najbardziej doskwiera, to plecy od bukłaka. Zły pomysł. Trzeba jakieś inne patenty szukać. No, to tym razem po przejechaniu, nie wiem ilu, czterdziestu pięciu kilometrów gdzieś, wiem jedno. Nogi na razie spoko, nic mi się nie dzieje, ale serducho przy tym upale, po tej nieprzespanej nocy, masakra. No i plecy masakra z tym bukłakiem, jak już mówiłem. To jest, to jest zły patent na Karpatie.
Tu zapraszamy.
Dzień dobry.
Woda, izo, cola, czy najpierw jedzenie, czy...
Eee, Izo sobie uzupełnię.
Uprzejmy.
Bardzo bym poprosił tutaj te, tu Izo i tu.
I strzeliło na tym kurde kanale, nie? To po prostu...
Nie wiem, jaki masz ten, więc nie wiem ile lać.
Strzelanina.
Eee, Okej, dzięki.
No bo to takie są. Tam jeszcze
Mhm.
No, nie, nie miałem dętkę, która mnie popią?
będzie, tam będzie woda też u ciebie? Mamy pół kubeczka.
Aha.
A no czekaj, dobra, zaraz ci coś dam.
Banana. Parę żeli.
Mogłam zostawić kilka, nie?
Teraz będzie jakaś szajcha.
Mamy nóż?
No to pierwszy pit stop zaliczony na sześćdziesiątym drugim kilometrze. Ponad jedna trzecia drogi za mną. Ale ciężko jest. Ciężko. Ale prujemy. Będzie dobrze. Zaczyna mi się robić dziwnie. Temperatura odczuwalna w słońcu jest, podejrzewam, jakieś pięćdziesiąt stopni. Nie ma w ogóle wiatru. A ten podjazd to jest szlak górski po prostu, pieszy. <clears throat> Jak na tę przełęcz na P G R-ze. Nie pamiętam już nazwy. Kuźwa, nie pamiętam. O Boże. <clears throat> Jeszcze pół kilometra tego podjazdu. osiemdziesiąt osiem metrów w pionie. Niby niedużo, ale jest stromo jak skurczysyn. Czasami widzowie mojego kanału, którzy oglądają relacje, oburzają się, że ja klnę, albo że narzekam. Słuchajcie, podejrzewam, że nie jechaliście nigdy takiego wyścigu. Skoro nie wiecie, co to znaczy narzekanie albo złość w pewnym momencie. Tak, jestem teraz po prostu wiony na taką przeciwność losu, która mnie spotyka, mianowicie niemożność wyspania się dzień przed rajdem. Do jasnej cholery, co jest ze mną? Całą noc nie spałem. Przecież miałbym teraz o wiele lepszą formę. Podjeżdżałbym to. Jestem gdzieś w czubie najprawdopodobniej generalnie. I taka przeciwność.
Tak, teraz już wkurza wszystko. Mimo że dopiero sześćdziesiąt parę kilometrów za mną. Do mety jeszcze według głupiego Garmina osiemdziesiąt parę, ale to on jest durny. Liczyć nie umie. Do mety jeszcze dziewięćdziesiąt parę kilometrów. Czyli ponad połowa. Miałem nie robić relacji, ale i tak idę. Więc co mi szkodzi pogadać do siebie. O Boże. Najtrudniejszy odcinek jak dotychczas. Najpierw morderczy podjazd, czy podejście, podejście, podjazd, a teraz bardzo ciężki techniczny zjazd na mega wyczerpaniu. No, tutaj trudność, podejrzewam, Karpatia. Tylko że jestem na gravelu i cisnąłem jak głupi przez pierwsze sześćdziesiąt kilometrów. Kurwa, nie mam siły trzymać równowagi na rowerze w tej chwili. No za ten fragment jakoś chyba nie pochwalę organizatorów. Przewaga formy nad treścią. Wysowa Zdrój, a stamtąd przyjeżdżałem na P G R-ze. Muszę odsapnąć. Połowa wzniesień mniej więcej zrobiona. Dystansu jeszcze połowa nie. Ale muszę odsapnąć. To jest masakra przy tej temperaturze. trzydzieści dwa i dwa. <clears throat> Głowa mnie boli. Masakra.
Drugi podjazd, który mnie pokonał. Oj. Po raz pierwszy przychodzą mi myśli, że może się poddam. Po raz pierwszy mam coś takiego. No pocisnąłem początek dość mocno. Niewyspany. I teraz już kurwa ten upał, czuję, że dostaję jakiegoś udaru. Serducho wali. Ciężko, ciężko. Jeszcze mam granatowy kask. Czyli ochłodzić się wodą, bo dostanę zaraz jakiegoś udaru. O Boże. Masakra. O Boże. No grubo. Grubo. Jedziemy dalej. Asfaltów jak na lekarstwo na tym rajdzie. Na tym wyścigu. No to już nie jest rajd.
Tak jak kiedyś mówiłem, są dwa rodzaje rajdów. Takie, na których pod koniec jest flow i takie, na których jeszcze pod koniec jest pie... Jak u Pachulskich. No i tu jest właśnie w p... No ten zjazd na gravela to jest po prostu hardcore na tym zmęczeniu, naprawdę. No, no wiem, że to nikt nie mówił, że będzie łatwo, ale kur... też każdy mówił, że to jest przejezdny całkowicie wyścig. No nie jest przejezdny. Nie jestem w stanie hamować. Nie jestem w stanie utrzymać kierownicy. No teraz już lepiej, ale przed chwilą było naprawdę ekstremalnie.
Teren zgubiony, tak? I powyżej, nie wiem, czterdzieści kilometrów miałem najechane, straszna była pogoda, strasznie źle mi się jechało.
Mhm.
Skoczył, nie?
Kurde, jakbyśmy w osiem minut dojechali do mety, to byśmy, czy tam w siedem, to byśmy złamali dziesięć godzin.
Dawaj.
No.
Siadaj na koło i się wiesz, ja mogę...
Dobra.
Co, chyba złamiemy coś, nie?
No mam nadzieję. Ciekawe, czy tam ktoś to spisuje, bo... A, chyba nie, tam, o kur... Ale jaja. Nie spodziewałem się. Ty, chodź.
Dzięki.
Ja? Yy, trzy. Zajebiście, dzięki.
No, mega robota.
Zajebiście się jechało.
Dzięki miłość.
Gratuluję.
Dzięki. O.
To proszę medal.
Dzięki.
Ten piwa nie chce, niemożliwe. Nie poznaję człowieka. Gratulacje.
No nieźle.
Wiesz, żeśmy tutaj ostatnie kilometry gnaliśmy na maksa. Chyba trzy. Bo stwierdziliśmy, że możemy złamać dziesięć godzin. I zdążyliśmy. dziewięć pięćdziesiąt siedem chyba, czy dziewięć pięćdziesiąt osiem.
O, świetnie.
E, ta, tata jest po... Ym, przekroczył metę. E, I co powiesz?
O kurczę. Nie wiem, co powiem. Na razie y, napisał mi Andrzej Niewiadomski, że najprawdopodobniej jestem na dziewiątym miejscu, ale jeszcze tego nie potwierdziłem, więc jeżeli tak jest rzeczywiście, y, to po prostu mega, mega, mega się cieszę. Y, ale i tak się cieszę, bo złamałem y, z Szymonem, z którym jechałem ostatnie dwadzieścia pięć kilometrów dziesięć godzin. Przy, pognaliśmy ostatnie trzy kilometry. Na metę wbiegaliśmy. Aż to będzie widać. I, i chyba dziewięć godzin pięćdziesiąt osiem minut mamy, czy, czy jakoś tak.
Gratuluję. No.
Dziękuję. Patrz jak ja sól, patrz ile soli. Sól.
No.
Pot.
No nieźle. No nieźle. A nogi? To po prostu nie, nie ma co komentować.
A ani razu przez całe dziesięć godzin ani razu nie sikałem. To znaczy, że za mało piłem, to znaczy, że jestem odwodniony, ale no piłem dużo tak naprawdę, ale był taki upał, że mimo wszystko wszystko wyszło z potem, a nic z moczem.
Zaraz czytam. Trzeci był Grzegorz Grabowski. A drugie miejsce popędził tego Grzegorza Adam Berbeć. I pierwsze miejsce zajął dzisiaj Jarosław Kowalewicz. Wielkie brawa. Wielkie, wielkie brawa. I tutaj o dziwo, tak jak na krótkiej trasie, wszyscy stąd po górach śmigają. O tyle tutaj, z tego co wiem, to jednak niziny panują. Wejdźcie do cerkwi, panowie. Zapraszamy do cerkwi.
Szuter master. Tata. Meta.